Moim gościem jest dzisiaj Michał Wojnarowicz, analityk Polskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych, ekspert do spraw Izraela. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Czy czeka nas spirala odwetów po irańskim ataku, czy absolutnie brak jakiegokolwiek działania ze strony Izraela?
Myślę, że raczej wypadkowa tych dwóch skrajności. Z jednej strony teraz piłka faktycznie jest po stronie Izraela. Tutaj jest ten moment tak naprawdę oczekiwania. To zawsze w takich momentach tak naprawdę wychodzi element, nazwijmy to politycznej wiarygodności. Tak? I ona jakby motywowała przede wszystkim irański atak, też poniekąd, chociaż w trochę mniejszym stopniu, ten nalot izraelski na Damaszek i jakby poprzednie elementy, bo jednak to jest zawsze element pewnej wypadkowej, tak, kwestii właśnie wiarygodności, że my odpowiemy na wasz atak, ale też jak odpowiedniej jej skali, tak, żeby ten potencjał odstraszania jednocześnie też był widoczny dla drugiej strony. Więc tutaj faktycznie pytanie, na co Izraelczycy się decydują. W mojej ocenie jakaś reakcja Izraela będzie, tylko pytanie, czy ona będzie oparta bardziej o intencje, czyli jakby to, co mogłoby w najgorszym stanie, warunkach się stać, gdyby ten atak irański był skuteczny. Mówimy tutaj o największym nalocie tak naprawdę ze strony tego państwa na Izrael, ataku konwencjonalnym, ale też niekonwencjonalnym. Czy bardziej jeśli chodzi o, no z angielska, o impact, tak, o faktyczne straty, jakie zostały zadane, one były no, minimalne, tak? Zginęło kilka osób w Jordanii, ranna beduińska dziewczynka, trochę zniszczeń, ale jednak co do zasady obrona izraelska, obrona też innych państw sojuszniczych z regionu i też od strony USA, Wielkiej Brytanii, no ona przechwyciła praktycznie 90% tego wszystkiego, co z Iranu zostało wystrzelone. Także no teraz pytanie właśnie, jakie kalkulacje będą tutaj najważniejsze, jakie uda się uzyskać wsparcie sojuszników, bo to też trochę wyznaczy możliwości izraelskiego działania. Więc myślę, że na najbliższych dniach pewne rzeczy zostaną wyjaśnione. Też nie ma co ukrywać. Jeśli na przykład teraz nie będziemy obserwować żadnej reakcji takiej, powiedziałbym, no, widowiskowej, tak, użycie właśnie samolotów, użycie nalotów dalekiego zasięgu, tego typu narzędzi, nie wykluczamy, że za jakiś czas tak naprawdę coś Iran uderzy, tak, ale to może być na przykład zorganizowany cyberatak, zorganizowany sabotaż na terytorium Iranu. Paleta opcji jest całkiem spora.
Tylko zastanawiam się, czy w ogóle Izrael ma jakikolwiek interes w tym, żeby rzeczywiście odpowiadać na ten atak, bo wydaje się, że jest to taka sytuacja, jakbyśmy tutaj na to nie patrzyli, trochę win-win, dlatego że Iran świętuje, bo dokonał ataku, bo dokonał odpowiedzi za ten atak na konsulat w Damaszku. Natomiast Izrael strącił zdecydowaną większość rakiet, dronów, no i jakby straty ludzkie są tutaj niewielkie.
Zdecydowanie tutaj faktycznie z jednej strony jest tak faktycznie kalkulacja dość mocno obecna, tak, że jakby strony są w stanie obecnie wyjść z twarzą tak, z tej konfrontacji, tak. Zadziałała obrona, zadziałał poniekąd też atak. Dodajmy do tego może jeszcze takim kontekstem, że takie ataki też są trochę jednocześnie, powiedziałbym, pokazówką trochę, mówiąc trochę bardziej swobodnie, naszych możliwości, tak, naszej technologii, ale też, <clears throat> przepraszam, testem drugiej strony, tak, czyli teraz Iran ma lepszą wiedzę na temat izraelskiej obrony, Izraelczycy też poniekąd dotyczących możliwości Iranu, chociaż tutaj wiedza, myślę, była troszeczkę głębsza już przed tym atakiem, więc jakby to jest istotna rzecz. Ale wracając do pańskiego pytania, tutaj faktycznie znowu ja z kolei wrócę do tej wypadkowej odstraszania i wiarygodności, tak, że zostaliśmy jednak zaatakowani w bardzo poważny sposób, taka jest perspektywa Izraela. No, trzeba jakoś uniemożliwić chociażby podobny atak, albo chociaż wskazać, że możemy ewentualnie coś zrobić więcej niż do tej pory. I też jest taka kalkulacja, plus dodatkowe głosy już stricte motywujące to politycznie, tak, że Iranowi należy się kara, prawda, to jest mocny głos z izraelskiej prawicy. I jeszcze tutaj trochę bardziej grząski grunt, poniekąd sugerujący swojego rodzaju ucieczkę do przodu, czyli jakby teraz Netanjahu miałby rozkręcić konflikt z Iranem po to, żeby uciec trochę od niepowodzeń czy braku sukcesu na froncie w strefie Gazy, a też jednak jeśli chodzi o jakby współpracę izraelsko-amerykańską na tę chwilę, no to większe szanse na nią są na właśnie tym odcinku irańskim niż palestyńskim. Także są jeszcze takie kalkulacje tutaj polityczne, chociaż no też skłaniałbym się, że raczej odpowiedź izraelska będzie raczej ograniczona, choć rychła, i że na te polityczne kalkulacje trochę nie zostaną wdrożone, no bo presja sojuszników będzie, myślę, tutaj no, kluczowym elementem.
O polityce wewnętrznej Izraela lada moment porozmawiamy, jeśli pan pozwoli. Natomiast chciałbym, żebyśmy skupili się na kilku pobocznych wątkach, ale mam wrażenie, że mających wpływ na całą sytuację na Bliskim Wschodzie. Gdyby zechciał pan wyjaśnić, bo spotkałem się z taką opinią, że Iran wbrew różnicom ideologicznym i religijnym mógłby być potencjalnie dobrym partnerem biznesowym dla Stanów Zjednoczonych. No ale tutaj w grę wchodzi też Izrael. Gdyby zechciał pan wyjaśnić ten wątek, czy rzeczywiście Iran może mieć jakieś tożsame bądź wspólne interesy ze Stanami Zjednoczonymi?
No, na świecie wielokrotnie obserwowaliśmy współpracę państw o bardzo różnym profilu ideologicznym, o bardzo różnych modelach władzy i jakby różnicach też społecznych, które są świetnie współpracowały i daleko nie szukając, no, jest to chyba duża różnica między tym, jak funkcjonuje, dajmy na to, Arabia Saudyjska, Jak funkcjonują jej władze i jak funkcjonują Stany Zjednoczone, prawda? No, trudno bardziej skrajne modele. Niemniej sojusz amerykańsko-saudyjski jest bardzo mocny od wielu, wielu dekad. Nie bez problemów, nie bez różnych, powiedziałbym, przejawów asertywności, szczególnie po stronie partnerów bliskowschodnich. Także tutaj w idealnym świecie jakby wszyscy możemy ze sobą współpracować, wszyscy możemy, nie bacząc na nasze różnice, jakoś mieć te wspólne pole współpracy, czy to właśnie gospodarcze, czy to technologiczne, w różnym stopniu. Nie żyjemy niestety w idealnym świecie, chociaż wedle niektórych to jest właśnie ten najlepszy świat, ta najlepsza planeta, ten najlepszy świat, który nam został dany. I tutaj no, faktycznie wiele się musiałoby zmienić po stronie irańskiej, żeby tutaj doszło do jakiejś zmiany zaszłości jednak między Iranem a Ameryką. Tutaj zostają nawet na boku jakby wszystkie kwestie związane z Izraelem stricte, bo to jeszcze dodatkowo właśnie dodaje wiele, wiele jakby płaszczyzn konfliktu i płaszczyzn konfrontacji. No dużo się naprawdę wydarzyło i bez tej zmiany no stricte władzy, tak naprawdę Teheranie, modelu władzy i tej strategii właśnie tak naprawdę bardzo aktywnej konfrontacji z Amerykanami na Bliskim Wschodzie, z użyciem właśnie różnych grup, różnych proxy, różnych metod, no to ta przestrzeń do współpracy raczej szybko się nie pojawi, no, na pewno na kilka dekad.
A proszę powiedzieć, dlaczego Jordania wsparła Izrael?
Z banalnego powodu, ponieważ tutaj ten irański atak tak naprawdę szedł przez jej terytorium. I tu też mam parę elementów. Z jednej strony obawy, że część z tych, taki bardzo pragmatyczny doraźny, tak, część z tych pocisków może nie dolecieć do Izraela, może uderzyć w nasze rzeczy, musimy je przechwycić, musimy je zniszczyć. Po drugie, element bycia jednak w sieci tej stworzonej przez Amerykanów współpracy na rzecz no, bezpieczeństwa, tak, w tym właśnie bezpieczeństwa przestrzeni powietrznej w regionie. Po trzecie też poniekąd test, poniekąd też sprawdzenie swoich możliwości w tym działaniu. Jordania jest bardzo ważnym partnerem USA, bardzo też dużym odbiorcą zachodniego uzbrojenia i no, też jest bardzo aktywnym partnerem, tak, dla państw NATO chociażby. Udział Jordanii w kampanii przeciwko państwu islamskiemu to był tego bardzo dobry przykład. I też nie ma też co ukrywać, stosunki jordańsko-izraelskie są bardzo, bardzo trudne, bardzo napięte, ale jednocześnie ich podstawą jest pewnego rodzaju pragmatyzm, tak, że jakby przy całej retoryce, przy całej jakby wrogości, też nie ma co ukrywać, często wyrażanej przez Jordańczyków, czy to na poziomie manifestacji, czy na poziomie politycznym, no te państwa są sąsiadami, porozumiały się w sprawie pokoju i jest to jednak pewnego rodzaju jednak wspólnota interesu. Poza tym też Jordania no, z niepokojem patrzy na działania Iranu w regionie, widzi w tym przede wszystkim czynnik destabilizujący i jej udział stąd nie jest niczym no, zadziwiającym. No, też jakby odwracając troszkę to pytanie, co by się stało, gdyby Jordania nie pomogła, tak? I tutaj faktycznie ewentualne konsekwencje i dla Izraela byłyby dużo większe, ale też dla Jordanii, no, wiarygodność tego partnera byłaby wtedy no, tak naprawdę złamana.
Skupmy się teraz na moment na polityce wewnętrznej Izraela, bo zastanawia mnie, na ile polityka wewnętrzna Izraela powoduje napięcie na Bliskim Wschodzie. Pytam o to, bo wiemy, że w Knesecie jest pewnego rodzaju polaryzacja, może lepsze słowo rozdrobnienie. No i Binjamin Netanjahu musi szukać, proszę mnie poprawić, jeśli się mylę, wśród bardzo często również radykałów poparcia dla swojego rządu, żeby utrzymać jakąś stabilną większość w Knesecie. Musi odrobinę kłaniać się ludziom, których poglądy są dość mocno radykalne. Czy się mylę?
Może odrobinkę tylko to skoryguję. Netanjahu, i to też jest jakby, no, trzeba by teraz tak opowiedzieć jakby całą, nie całą, tak, ale jednak faktycznie on przez dekadę swoich rządów, z tą krótką przerwą, on coraz bardziej spychał się na prawo, jakby jego pozycja retoryczna, jego pozycja polityczna, jego retoryka, jego jakby plany ustrojowe, one go coraz mocniej po prostu wpychały jakby w ten kąt prawicy, więc siłą rzeczy tylko prawica, ta najbardziej skrajna jest teraz jego sojusznikami, plus partie religijne, które też jakby są jakby na tym spektrum konserwatywno-prawicowym, chociaż ich motywacje są troszeczkę inne, jeśli chodzi o powiedziałbym, taką szeroką politykę. Niemniej faktycznie Netanjahu już nawet nie tyle musi się kłaniać, tak, co jakby jest już częścią tej często nawet bardzo skrajnej prawicy. Tak naprawdę jest ona częścią jego koalicji, to nie jest wsparcie pozagabinetowe, tak, oni są częścią jego koalicji. Razem z nimi ma te 64 mandaty, o ile dobrze pamiętam. I tak naprawdę dopóki nie będzie nowych wyborów, no to może liczyć na relatywnie, wiem, że to jakby chodzi tylko tak naprawdę o 5 dodatkowych głosów, tak, ale relatywnie stabilną większość w Knesecie i tak naprawdę dopóki ją ma, tak naprawdę skoro będzie premierem. I więc jeszcze ten stan może potrwać niezależnie od tego, co się wydarzy jeszcze na froncie, w strefie Gazy, tak z Palestyńczykami, czy nawet w kontekście Iranu. Więc tutaj faktycznie wpływ izraelskiej prawicy jest, no, tak naprawdę ona jest już dominującą siłą w Izraelu. Te skrajne najbardziej głosy są tak naprawdę często mainstreamowe, one też przenikają jakby też do wielu instytucji, w tym do wojska. I tutaj faktycznie jest to no, też duże wyzwanie z punktu widzenia instytucji, też z punktu widzenia innych sił politycznych izraelskich, które też poniekąd muszą tak naprawdę no, przejmują język prawicy, jeśli same nie są prawicą, i tak naprawdę przestrzeń na jakieś nowe inicjatywy, czy jakby powrót do tak starych inicjatyw. I tutaj na przykład mam na myśli rozmowy pokojowe z Palestyńczykami, no to to jest trochę, może nie temat tabu, tak, ale coś, co na pewno nie zdobywa wyborców wśród Izraelczyków, a jeszcze tym mniej po 7 października i po ataku Hamasu.
Wspomniał pan o strefie Gazy. Ja zastanawiam się, czy w razie eskalacji konfliktu z Iranem Izrael będzie musiał jakkolwiek odpuścić tę operację, która dzieje się w strefie Gazy?
Teraz póki co on ją troszkę zminimalizował. Oczywiście teraz też dzieją się tam oczywiście działania zbrojne, izraelskie operacje, chociaż o mniejszych siłach, bo tam obecnie operuje bodajże tylko jedna brygada izraelskiej armii, chociaż ta się ma chyba zmienić, jeśli tam dobrze pamiętam doniesienia z weekendu. No, ale wciąż trwają naloty, wciąż trwają ataki, wciąż jakby trwa cała ta skrajnie kryzysowa sytuacja humanitarna w wielu miejscach, chociaż no, tutaj były widoczne zmiany po stronie izraelskiej, chociażby przede wszystkim po ataku na World Central Kitchen, jakby tym dużo mocniejszym głosem sprzeciwu ze strony USA i to faktycznie doszło do pewnego jakby ograniczenia, no ale tu jakby wracamy tak naprawdę do prapoczątku, tak, do tych celów, które Izrael sobie ogłosił, jeśli tak naprawdę nie dojdzie do jakiegoś takiego trwałego tak naprawdę wstrzymania pomocy zachodniej, takiego mocnego sygnału, że Izrael już nie dostanie wsparcia, bez którego nie będziemy kontynuować działań zbrojnych, to wtedy myślę, Izraelczycy nie porzucą planów na atak na Rafah, na wejście w tej ostatniej miejscu, gdzie Hamas tworzy jakieś zwarte struktury władzy, żeby właśnie móc wykazać, że tak Hamas pokonaliśmy, tak, Hamas nie zniknie ze strefy Gazy, ale został niepokonany i jakby można będzie zaprowadzić jakieś alternatywy. I tutaj faktycznie troszeczkę jeszcze dochodzi kontekst tej wewnętrznej izraelskiej polityki, bo izraelska polityka, izraelscy przywódcy, Benjamin Netanjahu, nie zgadzają się na takie najbardziej optymalne rozwiązania, tak, czyli na przykład powrót autonomii palestyńskiej. Szukają jakichś półśrodków mniej skutecznych, tak, które jakby pozwolą im mieć, tak bardzo upraszczając, mieć ciastko i zjeść ciastko, tak, że pokonać Hamas, ale nie przywrócić tam autonomii palestyńskiej, która by się z kolei przerodziła w państwo palestyńskie. Mocno teraz upraszczam ten proces, ale dla izraelskiej prawicy no, niepodległa Palestyna jest czymś, z czym nie są w stanie przejść do porządku dziennego, nawet w sferze tylko planów. Także tutaj jest to bardzo, bardzo istotne i faktycznie rozciągnięcie tych paru frontów, no trochę oczywiście to wpływa na zdolności operacyjne Izraela. Powtórzę jeszcze raz, dużo zależy od wsparcia Stanów Zjednoczonych, bo bez nich Izrael miałby trudności z prowadzeniem złożonych działań nawet na jednym froncie, na tym etapie. Niemniej tak, no wydaje się, że teraz uwaga świata jest zwrócona na ten front irański. Zobaczymy, jak dalej ta sytuacja się rozwinie, jakie decyzje padną po stronie izraelskiej. Też nie można wykluczyć, że gdy Hamas będzie bliski klęski, dojdziemy do takiego momentu, to też zmienią się kalkulacje po stronie właśnie Iranu i jego sojuszników, tak Hezbollahu, Huti. I one mogą zmienić się w obie strony, tak? Większa eskalacja albo jednak uznanie, że zrobiliśmy swoje i odpuszczamy.
To, o czym pan zaczął mówić, gdybyśmy chcieli to wrzenie w tym bliskowschodnim kotle umiejscowić gdzieś w tej sytuacji międzynarodowej, co na to wszystko Rosja? No i czy uwaga, tak jak pan mówił, uwaga świata być może będzie tam skierowana nieco bardziej, ale czy uwaga też sojuszników naszych tutaj europejskich będzie skierowana nieco bardziej w stronę Bliskiego Wschodu, zamiast na przykład w stronę Ukrainy? Czy Ukraina na tym straci?
No, Ukraina już na tym traci, tak, biorąc pod uwagę no, tą uwagę, która faktycznie już została skierowana na Bliski Wschód i ona jest tam skierowana tak naprawdę w sposób trwały od no już prawie pół roku. Też widać, jak bardzo kwestia wsparcia zagranicznego dla sojuszników stała się kwestią tak naprawdę wewnętrznej walki politycznej w Stanach Zjednoczonych, tak, między republikanami, między demokratami. Myślę, że bylibyśmy w zupełnie innym miejscu, gdyby akurat ta cała sytuacja nie trafiła na rok wyborczy, tak, kiedy te stawki są naprawdę bardzo wysokie i to jest tak naprawdę no, w momencie szukania władzy, tak, to jest po prostu być albo nie być dla wielu polityków i to wpływa na ich decyzje, na ich kalkulacje. Widać jednocześnie też pewnego rodzaju no, wspólnotę z Izraelem, chociaż to jest tak, jeśli chodzi przede wszystkim o kontekst irański, tak, to faktycznie ta kwestia ataku, przygotowania przeciwrakietowego to jest coś, co jakby jest, na pewno będzie rozwijane, tak, na froncie, jakby we współpracy izraelsko-europejskiej, tak, chociażby informacje o sprzedaży systemu Arrow 3, tak, do Niemiec, który też będzie jakoś tam wspierał te europejskie zdolności odstraszania, zdolności obrony, a jednocześnie no, wielkie, wielkie, wielkie sprzeciw wobec tego, co dzieje się w Palestynie, na terytoriach palestyńskich, w strefie Gazy, bo to też no, podważa wiarygodność Izraela tak jako partnera, tak, jeśli po tych wszystkich naciskach, jeśli po tych wszystkich obietnicach tak naprawdę jakby ciągle sytuacja wygląda tak jak wygląda, więc Ukraina faktycznie na tym traci, tak, ona wspierała Izrael, wsparła Izrael i po 7 października i teraz też mocno, mocno wsparła oświadczenia chociażby prezydenta Zełenskiego, no bo to jest poniekąd może nie ten sam wózek, co jednak jakby te same rakiety, te same drony, ta sama technologia jest używana przeciwko Ukraińcom, co przeciwko Izraelczykom, więc tutaj też jakby widać te linki no, i to powinno jakby faktycznie jakoś wpływać, tak, czy na wsparcie strony partnerów, tak, czy też współpracę samą między Izraelem a Ukrainą, ale tutaj jednak ta izraelska postawa wobec Ukrainy się nie zmienia, to też jakby ze stratą dla obu stron.
No i tutaj w to wszystko wchodzi minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski, który opublikował na portalu X wpis, w którym, o zresztą widzimy to na naszych ekranach, pisze: brawo Izrael za odparcie wielkiej irańskiej napaści powietrznej z kilku kierunków. Teraz przydałoby się wzmocnienie izraelskiej obrony przeciwrakietowej oraz, uwaga, wyposażenie w podobne systemy Ukrainy. Najprostszym sposobem jest odblokowanie pakietu pomocy ze Stanów Zjednoczonych dla Ukrainy i Izraela. Myśli pan, że jest to realne, żeby wyposażyć Ukrainę w podobny, tak bardzo przecież zaawansowany system obrony powietrznej, jaki jest w Izraelu?
Kwestia dostaw izraelskiej technologii, ona się jakby przewijała non-stop tak naprawdę od początku wojny, że właśnie ukraińskie prośby, żądania, podchody po to, żeby Izrael się podzielił chociaż częścią tej technologii, no one spalił na panewce, tak? Izrael mocno uzasadniał to tym, że nie może osłabić jakby swojego potencjału i o ile w 2022 roku czy 2023, no to te argumenty jakoś można było z nimi polemizować, no to na tym etapie, na jakim jesteśmy, tak, czyli tej wojny, no to faktycznie Izraelczycy mają mocne argumenty, że nie potrzebują swojego sprzętu tu u siebie teraz, biorąc pod uwagę chociażby działania Iranu. Niemniej należy pamiętać, że dużo tej technologii jest wspólnie tworzone ze Stanami Zjednoczonymi, że to amerykański potencjał miałby największe szanse na dotarcie na Ukrainę, tak, na aktywne wspomożenie w tym momencie ukraińskiej armii, no ale tu jakby wracamy do tego ponownego jakby zagadnienia, tak, no ta sprawa stała się poniekąd zakładnikiem wewnętrznych walk politycznych w USA. Niemniej ten faktycznie atak z Iranu, taki faktycznie, no, oczywiste wiązanie tych kwestii, tak, no tu Iran atakuje Izrael, tak, tu, który jest jakby no, kluczowym partnerem strategicznym USA, tak, który jest no, częścią amerykańskiej kultury politycznej, jeśli chodzi o wsparcie. Te same drony, ta sama technologia atakuje Ukrainę, no to powinno jakby no, zwiększyć presję na przynajmniej część, dajmy na to, republikanów, że może jednak należy się zastanowić nad kolejnymi decyzjami. Chociaż no faktycznie trochę ma to do siebie, że no teraz o tym rozmawiamy, tak, teraz ta sytuacja jest faktycznie, ma pewien potencjał presji, tak, do zmiany, do jakichś tam nacisków. Za tydzień media będą zajmować się innym tematem, inny temat będzie na pierwszych szpaltach gazet, jakby tutaj ten aspekt odpadnie, chociaż no, to zawsze będzie poniekąd pewnego rodzaju punkt odniesienia, tak, i no, to kwestia sprawności dyplomacji, kwestia sprawności właśnie lobbingu, tak, żeby faktycznie ta jakby z tych kwestii być może wynikło coś więcej dobrego, tak, dla Ukraińców.
Sytuację na Bliskim Wschodzie i nie tylko wyjaśniał nam Michał Wojnarowicz, analityk Polskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych, ekspert do spraw Izraela. Dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję, panie redaktorze.